Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.
Dziś rozpoczyna się kolejny rok szkolny, rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa dwudziesty trzy i w tym kontekście oczywiście pytanie, jakie trzeba sobie postawić, to to, przed jakimi wyzwaniami staje polska szkoła, staje polska edukacja właśnie w tym roku, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tych wyzwań jest kilka, ja wymieniłbym takie główne wyzwania cztery. Niestety część z tych wyzwań w jakimś stopniu jest współtworzona, czy właściwie współsprowokowana została przez naszą, naszą, naszych rządzących. No i to będzie to pierwsze wyzwanie. Wyzwanie numer jeden, wyzwanie związane z tematem dość głośnym w ostatnich tygodniach, nawet miesiącach, mianowicie z wprowadzeniem przez ministra Czarnka nowego przedmiotu, Historia i teraźniejszość. Ja nie chcę jeszcze raz wchodzić w dyskusje dotyczące podręcznika profesora Roszkowskiego. Samo wprowadzenie tego przedmiotu jednakże stawia na, nas przed kilkoma bardzo istotnymi pytaniami. Po pierwsze, w jaki sposób polska szkoła da sobie radę z edukacją obywatelską, z kształceniem obywatelskim, kiedy to usunięty został z niej przedmiot wiedza o społeczeństwie, niezwykle ważny przedmiot w szkole ponadpodstawowej, który po prostu znika. Czyli w jaki sposób uda się polskiej szko-, szkole kształcić przyszłych obywateli bez tego przedmiotu, który został zastąpiony, zastąpiony historią i, i teraźniejszością. Czy nie, staje, nie stajemy przed ryzykiem tworzenia, kształtowania w polskiej szkole obywatelskich analfabetów? Wreszcie, na ile polscy nauczyciele, nauczyciele historii, byli nauczyciele wiedzy o społeczeństwie dadzą sobie, dadzą sobie radę z treściami, z treściami, które na przykład znajdują się w wybranym jednak przez niektórych podręczniku profesora Roszkowskiego pełnym, pełnym indoktrynacji, ideologizacji. To jest wyzwanie numer jeden, to jest wyzwanie, którego właściwie moglibyśmy uniknąć, całkowicie zostało stworzone przez aktualny rząd. Wyzwanie numer dwa to jest wydanie, wyzwanie związane z pomocą psychologiczno-pedagogiczną świadczoną przez polską szkołę po okresie pandemii, po czasie pandemii. Jest to oczywiście sprawa no, bardzo ważna, niezwykle ważna, to w jaki sposób polska szkoła poradzi sobie w no, pomaganiu młodym ludziom, którzy borykają się z wielu problemami po, po okresie izolacji. Oczywiście to pytanie o pomoc psychologiczno-pedagogiczną jest również ważne z punktu widzenia finansów samorządów. Rząd doprowadził do zwiększenia liczby godzin na pomoc psychologiczno-pedagogiczną od pierwszego września, jednakże niekoniecznie poszło za tym pokrycie w stu procentach kosztów tych, tych zmian. Właściwie około połowy kosztów tychże zmian muszą pokryć polskie samorządy i tak bardzo mocno już obciążone. Trzecie wyzwanie to jest wyzwanie, z którym zetkniemy się no, za tak naprawdę kilka miesięcy. To jest zima, to jest bezpieczeństwo energetyczne, to jest pytanie to, co będzie z polską szkołą właśnie wtedy, kiedy ceny surowców energetycznych będą jeszcze bardziej skakały, jeszcze bardziej szalały. Czy nie stanie się tak, że niektóre polskie szkoły zostaną po prostu zamknięte i, i znowu część polskich szkół nie przejdzie w nauczanie zdalne. I wyzwanie czwarte to jest wyzwanie kadrowe. Co zrobić, co polska szkoła może zrobić, żeby zatrzymać w niej, zatrzymać odpływ, odpływ nauczycieli. Widzimy, że jest to zjawisko w ostatnich kilku latach no niemalże masowe. Coraz częściej nauczycieli brakuje, w szczególności jest to widoczne w dużych szkołach, w dużych, w dużych miastach. Co powi-, co da radę ta ekipa rządowa rządząca zrobić? Podejrzewam, że niewiele albo, albo i nic, żeby temu, temu przeciwdziałać. Więc takie cztery wyzwania przed polską szkołą i niestety, jak można przypuszczać, nie będzie to rok dla polskiej szkoły łatwy i przy takim podejściu do polityki edukacyjnej, jakie reprezentuje aktualny rząd, no, odpowiedzi na te pytania no, pewnie nie będą proste, łatwe i niekoniecznie zawsze optymistyczne.
Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.